Aż dochodzą do tematu ubrań. No i jedna mówi, że ma ten fajny sweter z Shein. A druga mówi, że w sensie chodzi ci o Shein, tak?
<laughs> Ej, jak się kurwa mówi? Bo ja mam to samo.
Do tej pory nie wiem, która ma rację, ale w sweterku mówi, że kurde, trochę się pocę w tym, nie?
A, no ja też w sumie.
Wow, niesamowite, że pocisz się w swetrze, który jest w stu procentach z poliestru i w ogóle nie
Shine? Shine like bright, bright like a diamond, kurwa. <laughs>
pozwala twojej skórze oddychać. Oj, ty moje biedactwo. Ech, te tramwaje bez klimatyzacji, tak ciepło tutaj jest. Jeszcze ci ludzie wokół. Właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego haule Shein i ogólnie cała marka Shein są po prostu straszne.
Oho.
I od razu na początku odsyłam do tych dwóch filmików, bo są bardzo fajne.
Ale dlaczego?
Mówią dużo o tej marce jakby od wewnątrz, na przykład o warunkach pracy i jeszcze o środowisku. Ja też powiem trochę, ale tutaj jest dużo lepiej to wyjaśnione niż u mnie. No ale przejdźmy sobie już do tego, dlaczego wszyscy nienawidzą Shein. I jak się okazuje, mamy całkiem sporo powodów do tego.
Będzie...
Bo to nie jest tak, jak wiele osób myśli, że te osoby,
Ej, w chuj mi się zaczynają podobać te nowe emotki, nie? Co dzisiaj dodaliśmy. One są tak kurwa losowe, że nawet jak ktoś wkleja je losowo, to mnie to śmieszy, nie?
które nie lubią Shein i ktoś im powie, że kupuje w Shein,
<laughs> Taki kurwa shitpost pierdolony człowieku się robi z tego czatu i to mi się podoba, nie?
to od razu będzie, że tylko po prostu mi na przykład jest legitnie przykro.
Nienawidzę cię.
No bo weźmy sobie taką Nastazję.
O!
Ona jest kompletnie clueless.
Nastazja.
Jedyne co wie to to,
Oho! Nawiązanie do emotki, widzowie, szybko, szybko farmicie emotki! Zareagujcie kurwa emotką, bo powiedział Clueless. Szybko! Za wolno, kurwa, jeszcze niepoprawnie piszą niektórzy. Może nauczcie się emotkować, nie? Bo was pobanuję, serio, nie?
to, że na Sheinie jest bardzo dużo rzeczy, są one tanie i są cute.
O nie.
A to, że wszyscy obrażają jej markę, to po prostu ich to boli, że można się tak tanio i dobrze ubrać.
Boli je, kurwa.
Huh?
Że nie trzeba już wydawać tych wszystkich tysięcy złotych, jakie wy wydajecie na ubrania, bo za stówkę już możesz mieć super outfit z Shein.
X D, W, X D.
Wow, kto by tego nie chciał? I ja wiem, że większość osób pewnie kojarzy tę markę z dziewczynkami, ale
Dzień dobry, Polsko!
<laughs>
nie wierzę, że nie ma dorosłych osób, a także, że nie ma chłopa, który nie zrobił haula Shein. Nawet teraz piszę to i zobaczę, czy mi coś wyjdzie.
Whole Sechin. Kurwa, aż mi wypadła tektura z buzi.
Na sto procent tutaj coś będzie. I chyba najważniejszą rzeczą, o jakiej musimy sobie pogadać, to jest Shein haule, haule.
Wszystkie Shein haule są praktycznie sponsorowane. W większości. Jak dobrze pamiętam.
I dlatego ludzie to kurwa nagrywają. I dostają w kurwę forsy za to.
Haule. Nazywaj jak chcesz. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to chodzi po prostu o to, że kupujesz niesamowicie dużą
Ja też kiedyś zrobiłem haul zakupowy. W Stanach. O kurwa, nie rozmawiajmy o tym lepiej.
ilość ubrań za niesamowicie mało pieniędzy. No i później otwierasz to i mówisz: wow, ale dużo ubrań. Teraz będę miała co nosić. Nie no, ten Shein jest dużo lepszy niż Zara, nie? Możesz mieć trzy razy więcej ubrań w tej samej cenie.
<laughs>
I ogólnie ja nie mam dużo problemów do hauli Shein, bo mam tylko jeden. To, że istnieją.
Istnieją, wiedziałem.
Zapraszam Cię na A S M R.
<laughs>
Haulu ze Shein.
Jedziemy oglądać to cudo. Powstrzymałam się, bo no są naprawdę obłędne.
Co? I naprawdę ja nie chcę nikogo obrażać. Dziwne, nie? Ale po prostu spójrz na to, co robisz, że Shein naprawdę nie jest cudowny i zastanów się, czy naprawdę chcesz tam dalej kupować. Bo niestety ta marka idealnie wpasowuje się w aktualny konsumpcjonizm, czyli kupujesz jak najwięcej,
Jebany konsumpcjonizm. Widzowie, przypominam, darmowy Primik. Wykrzyknik Prime, jeśli nie korzystaliście, macie trzydzieści dni za free. A później za cały rok tylko czterdzieści dziewięć złotych i macie, wtedy wam subskrypcja wychodzi cztery złote. cztery złote wam wychodzi, serio.
ile się da. Ja cię zapewniam, że naprawdę nie potrzebujesz aż tylu rzeczy w swojej szafie, żeby było spyky. To nie musi być tak, że ty musisz mieć na każdy dzień miesiąca kompletnie inny fit. Naprawdę to nie jest nic szczególnego, jeśli założysz dwa razy tę samą koszulę. Zobacz, że już mam trzeci raz tego
O, to coś o mnie, widzowie. Ja na przykład na streamie trzy razy pod rząd, kurwa, ta sama koszulka. Eza. Ben, dziękuję za Prima!
samego tisa
Wow, Bambi, dziękuję za Prima! Widzicie, widzowie, możecie być tak jak oni tutaj. Teraz na środku wasz nick się wyświetli, jak tylko dacie subskrypcję z Prima. Olaf, dziękuję za szesnaście miesięcy z Prima. What the fuck? Alek, dziękuję za Prima za trzynaście miesięcy. What the fuck, widzowie? Co jest?
na nagrania. I co, boli cię to?
Ziobek, dziękuję za Prima.
O, i naprawdę mnie zastanawia, ile Shein płaci za współpracę. Bo szczerze, ja mam takie wrażenie, że oni dosłownie
Kurwę płacą, na pewno dużo. Ja myślę, że Shein płaci w kurwę dużo. Tak samo jak płacą dużo te, e, jak to się nazywa? E, Boże, e, kasyna na przykład. Tam pewnie w kurwę forsy zarabiają z tego, na pewno. Newirak, dziękuję za jedenaście miesięcy.
dostałem po prostu te ubrania za darmo i ewentualnie ze swojego kodu rabatowego dostałem
Nie no dobra, jak oni zarabiają z kodu rabatowego i po prostu dają, dają kurwa e, za darmo, to chuj, nie?
Ja nie pamiętam Zuza. Nie pamiętam tak szczerze. Janker, dziękuję za dwa miesiące.
później jakiś odsetek, jakiś procent. Ale w sumie nie wiem, mogę się mylić. I jeszcze to, że każdy chyba widzi, że te osoby po prostu nie pasują do profilu Shein.
Dzięki za kolejnego primika!
Naprawdę, ja nie chcę nikogo generalizować, ale po prostu chodzi mi o to, że naprawdę duża część osób deklaruje się jako osoby wege, dbające o środowisko i
Fifon, dziękuję za trzynaście miesięcy.
takie sprawy.
Tylko fermienie emotek.
Nie wiesz, co się dzieje? Naprawdę? Wejście na ich stronę to jest dosłownie taki zastrzyk dopaminy, że to jest niesamowite, że oni stworzyli uzależniającą stronę z ubraniami.
Dobrze, bardzo dobrze.
Minus trzydzieści procent zniżki, darmowa wysyłka i jeszcze dostaniesz do tego gratiski, jakiś gówniany łańcuszek. Yo! Wyskakuje ci pełno kurwa okien, nie? Tutaj jedno okienko, tu w ogóle coś się przewija. Darmowa wysyłka powyżej
Klawiatura, kurwa! What the fuck?
czterdziestu dziewięciu złotych, no way.
<laughs>
No, no. Jak to jest możliwe,
Game start, start the challenge.
że koszulka kosztuje osiem złotych?
osiem złotych! Sprzedaż flash, kurwa! F to ci stary kupujesz to i flash do ciebie przybiega ten kurwa z D C Universe i ci to dostarcza tak szybko, kurwa. Rozumiesz? Born to be a gamer, skurwysynu. Fajny kontroler z łodzi podwodnej? Nie wiem, o czym mówisz.
Ale ogólnie też design tej całej strony, przecież on wygląda jak dosłownie AliExpress. I następna rzecz, jaka mnie dziwi, to to, że w ogóle nie spodziewałem się, że oni będą mieli Instagrama, a nawet jeśli będą go mieć, no to ile według ciebie Shein może mieć obserwujących?
Nie no, mają.
Nie wiem, ja obstawiałem tak z dwa miliony czy coś takiego. Nie, kurwa, trzydzieści milionów.
O kurwa. Ej, ja chciałem powiedzieć, ja chciałem rzucić stary, nie wiem, trzysta tysięcy?
Jak już wspomniałem o Instagramie, to zobaczmy sobie, co oni w ogóle tam mają. Podobnie jak ze stroną, wszystko jest tutaj takie mega słodkie, cute i lekko niewinne. Czaisz to, że Shein założyło własną ekipę? No way, Shein
<laughs> Shin X. <laughs>
X. I jeszcze oprócz takich promujących rzeczy, na tym Instagramie są wstawiane memy. Memy pokroju nie mogę spać, bo oglądam Shein. Keep calm and love Shein. No i ten wizerunek, który właśnie ja widzę, jaki oni tworzą, to wygląda według mnie tak, że oni po prostu mają się za taką markę wybawcę, która ratuje cię od tych wszystkich innych sieciówek, bo te wszystkie marki cię skamują, że oni biorą taką wielką marżę, a my tutaj affordable fashion dla
Jesus.
Shine X to rodzina.
każdego robimy, każdy może sobie kupić ciuchy jakie chce i zobacz, u nich kosztuje dwieście, u nas dwadzieścia, yo. Ten wizerunek tych cute, wholesome rzeczy to jest tak fałszywe. Do tego widziałem artykuł, że ich strona została okrzyknięta mianem najbardziej manipulacyjnej strony z ubraniami.
Ktoś się dziwi?
To było w filmiku?
Przecież to
A nie, to, to jaki kurwa piękny timing.
jest dosłownie to, co mówiłem przed chwilą, że wskakuje ci milion okienek, prezenty,
O kurwa, dwadzieścia procent taniej, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Ja pierdolę! Zbierz wszystko, kurwa! Zbieraj to, za darmo, kurwa, wszystko jest!
że dostałeś zniżkę dwadzieścia procent na wszystko i jeszcze darmową wysyłkę. Ale wróćmy jeszcze sobie na chwilę do Instagrama. Kto pisze te komentarze? Naprawdę, kto tak pisze? Nie wierzę, że to są
No wejdź sobie na przykład na <clears throat> członków Teamu X na przykład. Dosłownie ich komentarze tak wyglądają. I to najlepsze jest to, że te komentarze są od jednej osoby. Na przykład, no oczywiście nie obrażając, ale na przykład pa Patty Mochano fanpage. I na przykład masz cztery komentarze pod rząd, emotkami najebane, człowieku. I to, to samo konto. Serio.
prawdziwi ludzie. Nawet moja babcia tak nie pisze. Ale w ogóle też przeraża mnie na przykład ilość plastiku. Nie, że te ubrania są plastikowe, też te torebki. Ja mam w ogóle ciarki, jak oni je otwierają tak i wyciągają to wszystko. Przecież ja dosłownie czuję, jak to wszystko się tam elektryzuje, takie sztuczne to wszystko jest. Nie wiem, czy wy wiecie, o co mi chodzi.
Fioletowym. Jest uroczy.
No i ten wybawca daje ci najtaniej to, na co naprawdę zasługujesz. Czyli stuprocentową poliestrową koszulkę, która w ogóle nie będzie oddychała, będzie się w niej pocił i będzie tak mm, fajnie się przyklejała do ciała. Mm, tak, na to zasługuje. I jeszcze jedna kolejna sprawa to to, że po prostu te designy są kradzione na naprawdę dużą skalę.
Ale to akurat prawda.
Tutaj macie jakiś przykład, gdzie laska nagrywa TikToka, że podali jej dużo designów. I teraz na speedrunie, gdzie są w ogóle produkowane te rzeczy. No więc nie zgadniesz, no, są produkowane w fabrykach takich
O kurwa. Zajebiste.
fuj.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
No i generalnie warunki pracy, jak to w tych krajach, są średnie.
Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
Masz jeden dzień wolny, czasami zero i pracujesz pewnie dwanaście godzin.
Omegalu.
Ja gdzieś czytałem, że nawet osiemnaście godzin dziennie. Nie wiem, czy to jest legit, ale tak naprawdę było napisane
Aha. I co, źle im? Niektórzy streamerzy kurwa robią przedłużany. I nigdy w ogóle nie przestają pracować.
rozwinięte, więc dla zainteresowanych sprawdźcie sobie te odcinki, jeśli jeszcze ich nie
Tak jak Pisikela. Co ty mówisz? Żartuję przecież widzowie, no przecież to był żart. Taki trochę ciemniejszy żart, ale nadal żart.
widzieliście. Następny odcinek będzie o rodzajach chłopów, tylko po prostu nie zdążyłbym go zmontować, bo mam sesję teraz, a to zajmuje serio dużo czasu, to montowanie tego.
King Braz, dzięki za dwadzieścia jeden miesięcy.
I też będzie w końcu Discord i Patronite, tak, ten Discord, którego obiecałem wam miesiąc temu.
Od razu tam wchodzę.
W końcu będzie.
O, ja też im obiecałem wiele rzeczy.
Będą różne kanałki do pogadania, będą propozycje na filmy, będą różne role i wyglądy, śmieszne takie sprawy. No i możecie mi jeszcze dać znać, czy na przykład takie mniej zmontowane filmy też są spoko, bo jeśli tak, to mógłbym je robić w sumie co tydzień, a nie co dwa tygodnie, bo to dużo mniej czasu zajmuje.
X D. Fajne.
Ale w sumie to na dzisiaj tyle. Elo.
Fajne. What?